Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie dajcie tego, co święte, psom, ani nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały swoimi nogami i was, obróciwszy się, nie rozszarpały. Tak wszystko ludziom czyńcie, jak chcielibyście, aby wam czynili. Bo to jest właśnie prawo i prorocy. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo przestronna brama i szeroka ta droga, która wiedzie do zguby, a wielu jest tych, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna brama i wąska droga wiodąca do życia. Nieliczni są ci, którzy ją znajdują. Słyszymy dzisiaj ciąg dalszy kazania na górze. Nadal jesteśmy w trakcie lektury tego pięknego kazania. W Ewangelii Mateusza obejmuje aż 3 rozdziały. I te słowa: nie dajcie tego, co święte, psom, ani nie rzucajcie swych pereł przed świnie. Wiem, że te słowa bardzo często są używane w takim kontekście, że może nie każdemu warto mówić o Panu Bogu, może nie każdemu człowiekowi warto głosić Ewangelię. No jeżeli ktoś tak rozumie te słowa, to chciałbym przypomnieć słowa, tak, chyba świętego Pawła, głoście Ewangelię wszelkim. Nie, to Pan Jezus mówi tak, święty Paweł też to jakoś do tego nawiązuje, ale to Pan Jezus mówi, idźcie i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Pan Jezus mówi wszelkiemu stworzeniu. Nie mówi, nie głoście Ewangelii świniom. Tak już <laughs> przywołując tutaj te słowa dzisiejszej Ewangelii. Nie? No, czasami używamy tych słów, nie? No, ale w takim kontekście, no, dla mnie to jest niezgodne z Ewangelią. Jeżeli używamy tych słów w takim kontekście, że dopuszczamy myśl, że jakiś człowiek jest świnią.
No to byłoby sprzeczne, gdybyśmy, nie wiem, w ogóle pomyśleli, że można jakiegoś człowieka porównać do świni. To byłoby to sprzeczne z tym, co Pan Jezus mówi wcześniej, a co słyszeliśmy wczoraj w Ewangelii. Nie osądzajcie, a nie będziecie osądzeni. Obłudniku, najpierw wyrzuć drąg ze swego oka i wtedy przejrzysz do tego, by usunąć ość z oka twojego brata. To są słowa, które padają przed, nie, tymi słowami: nie dajcie tego, co święte psom, ani nie rzucajcie swoich pereł przed świnie. Nie? Tak. Pamiętamy, nie, jak Pan Jezus potraktował kobietę, która była poganką, czyli która przez wielu Żydów była traktowana jak pies. Pamiętamy, że Pan Jezus powiedział o niej, że jest szczenięciem i ona wtedy powiedziała, nie, że ale szczenięta mogą jeść, przecież jedzą z resztki ze stołu swoich panów. I Pan Jezus powiedział: zobaczcie, jaką wiarę ma ta kobieta. Nie? I wysłuchał jej prośbę, spełnił jej prośbę. Pokazując nam, że dla Niego nie ma psów, a człowiek, którego my często uważamy za psa, może się okazać w tym samym momencie dla nas przykładem wiary. Tak. Poganin. Pan Jezus postawił wtedy poganina, pogankę konkretnie, jako przykład wiary dla Żydów, dla wierzących. Myślę, że dziś, gdyby Pan Jezus chodził po tym świecie, to też niejednego człowieka, którego my, katolicy, uważamy za poganina, by nam przedstawił, pokazał jako przykład wiary, wielkiej wiary. Tak. Bo to, że ktoś nie należy formalnie do Kościoła, nie chodzi na przykład regularnie do Kościoła, to wcale nie znaczy, że jest daleko od Boga. Na pewno jest daleko od Kościoła, tak. Ale czy jest daleko od Boga? Któż to wie? Skąd ja mogę wiedzieć? <laughs> Na jakiej podstawie ja mogę to stwierdzić? Nie? No jeżeli czyni, krzywdzi kogoś, no to daje to podstawy sądzić, że on chyba musi być daleko od Boga, skoro krzywdzi ludzi, nie? Ale to też, bo to ja wiem, jak to tak naprawdę jest. Nie?
Może gdyby nie był blisko Boga, to jeszcze gorsze rzeczy by robił. Więc nie wiem, więc nie będę tutaj siłował się na jakieś diagnozy. Dobrze, ale to tak na marginesie. Natomiast wracając, nie, do tych słów. Co w takim razie oznaczają te słowa? Nie dajcie tego, co święte psom, ani nie rzucajcie swych pereł przed świnie, by ich nie podeptały swoimi nogami i was, obróciwszy się, nie rozszarpały. Moim zdaniem właśnie wtedy, kiedy osądzam, bo to Pan Jezus to mówi, tak jak już powiedziałem, nie? Zaraz po tym, jak mówi o tym, żeby nie osądzać, jak mówi o tym, żeby z oka swojego wyjąć belkę, czyli żeby otworzyć oczy, żeby odblokować swoje spojrzenie, które jest przesłonięte często jakąś belką, belką osądów. I moim zdaniem to właśnie oznacza dawać to, co święte psom, rzucać perły przed świnie. To znaczy oddawać siebie na pastwę de facto zła. Oddawać siebie jako sługę, nie? Tego, który właśnie potępia, osądza, nie? A którym jest szatan, którego imię jest oskarżyciel. Tylko jeden ktoś, nie? W Piśmie Świętym nazwany jest oskarżycielem, szatan. Kiedy ja staję się oskarżycielem, to ja sam siebie, będąc perłą, oddaję się świniom. Tak. Pozwalam, żeby świnie mnie deptały. Właśnie kiedy grzeszę. Kiedy grzeszę, to to, co święte, rzucam do gnoju, w którym żyją świnie. Tak. Ja tak odbieram tę Ewangelię. Absolutnie nie chcę powiedzieć, że każdy powinien tak samo ją odbierać. Nie wiem, absolutnie nie chcę powiedzieć, że to jest jedyna prawdziwa interpretacja. Ja mówię, co mi ta Ewangelia dzisiejsza mówi. Przypomina mi, żebym siebie nie zanurzał w gnoju, w którym żyją świnie. Czyli w jakichś nieczystościach, czyli w grzechu. Żebym siebie nie... Bo jestem perłą. Bo jestem perłą. Tak. Ja jestem tą perłą.
Oczywiście, że Ewangelia też jest perłą, ale ona, jeżeli jest przeze mnie wypowiadana z miłością właśnie, a nie jest na przykład używana jak taki młot, którym będę walił komuś po głowie, nie? Czy jak taki kij bejsbolowy, nie? W kogo będę uderzał, żeby go bolało. Jeżeli ja z miłością głoszę Ewangelię, to nawet jeśli mówię do kogoś, kto w tym momencie nie jest na nią otwarty, nie chce tego słuchać, wyśmiewa to, drwi z tego, nie? No to ja nie mam wtedy takiego poczucia, że rzucam perły przed świnie. <laughs> No bo przecież mówię o miłości. I to ja mówię. A to, że ktoś tego nie przyjmuje, że ktoś z tego drwi, śmieje się, no to jest jakby, no on ma prawo do tego. Człowiek ma do tego prawo. Ale ja nie ustanę w głoszeniu Ewangelii. Nie zaprzestanę. Pan Jezus nigdy, nigdy nie zaprzestał mówić do faryzeuszy. Próbował do końca jakoś tam do nich dotrzeć, jakoś ich przekonać, nie, do tego, żeby przyjęli Ewangelię. I dla mnie o tym jest ta dzisiejsza Ewangelia. I jeszcze jedno o właśnie ważne zdanie, które chciałem też koniecznie skomentować. Pan Jezus dziś mówi, tak wszystko ludziom czyńcie, jak chcielibyście, aby wam czynili. To jest właśnie prawo i prorocy. Tak wszystko ludziom czyńcie, jak chcielibyście, aby wam czynili. Jest takie powiedzenie, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. I czasami <laughs> nawet spotkałem się z tym, że te słowa są przypisywane, że to Pan Jezus powiedział. Pan Jezus nie powiedział, przynajmniej ja nie przypominam sobie, żeby powiedział, nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. W Ewangelii w każdym razie takiego zdania nie ma. Natomiast Pan Jezus powiedział, co chcecie, żeby ludzie wam czynili i wy im czyńcie. To jest zupełnie, zupełnie coś innego. Nie?
To jest pozytywne, to jest zachęta do tego, żebym ja był kreatywny, żebym innych obdarowywał tym, czym sam chcę być obdarowywany. Jeżeli oczywiście mam zasoby ku temu, a jeśli nie mam tego, nie, czym sam chciałbym być obdarowany, no to będę tego szukał, będę tego pragnął. Przyjdę przede wszystkim do Pana Boga, do Pana Jezusa po to. Ale przyjdę po to, żeby to przekazać innym. Co chcę, żeby inni czynili dla mnie? To, czym sam chcę być obdarowany, chcę przekazywać innym, dawać innym, obdarowywać tym innych. To jest coś dużo więcej niż nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. To jest coś dużo więcej. To jest dopiero miłość. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe, to jeszcze nie jest miłość. To jest fajna rzecz, dobra, ale to jeszcze nie jest miłość. Miłość jest dopiero wtedy, kiedy innym czynię to, co chcę, aby inni czynili mnie. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.